Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień. Tak wyraźnie widzę to. Moja szkoła, jak majowy dzień. Czasem słońce, czasem chwile złe. Pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy. Nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Swój dorosły świat.
Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Każde pokolenie ma własny głos. Każde pokolenie chce wierzyć w coś. Każde pokolenie rozwieje się, a nasze nie.
I left a note on my bedpost, so not to repeat yesterday's mistakes. What I tend to do when it comes to you, I see only the good, selective memory. The way you make me feel, yeah. You got a hold on me, I never met someone so different. Oh, here we go, you're part of me now, you're part of me. So where you go, I follow, follow, follow. I can't remember to forget you. I keep forgetting I should let you go. But when you look at me, the only memory is us kissing in the moon.
O kurwa!
I can't remember to forget you. I can't remember to forget you.
I go back again, fall off the train, land in his bed, repeat yesterday's mistakes. What I'm trying to say is not to forget. You see only the good, selective memory. The way it makes me feel like, the way it makes me feel, I never seem to act so stupid. Oh, here we go. You're part of me now.
Pani Woźniak, bardzo Pani dziękujemy za te 2 lata trudnego.
Aha. Mówisz za siebie, mówisz za siebie.
Jakie 2 lata?
No 2 lata, no dla mnie dwa, no dla mnie 2 lata, Adamskiego 3 lata
Trzy.
Dlaczego? Aha.
wysiłku psychicznego
A, no rzeczywiście.
A no tak.
dla, no, takich dzieci jak my.
Tak, a ja <clears throat> chciałbym powiedzieć coś od siebie, że bardzo dziękuję pani za to, że pani ze mną wytrzymała, że pani dążyła do tego, żebym się jak najlepiej uczył. Dobrze powiedziałem?
No dobrze, no.
Dobra, no dalej. Dzięki pani jestem bardziej doświadczony w języku obcym.
Dobra, więc... Co?
Patrz się.
Więc też chciałem podziękować pani Woźniak za te 3 lata męczarni z naszą klasą, za to, że pomogła nam wyszkolić nasz angielski, co dla nas i dla mnie na przykład jest bardzo ważne. Za to, że wspierała naszą klasę we wszystkich konkursach szkolnych, w czymkolwiek, że przez te 3 lata mogliśmy je dobrze spędzić w tym gimnazjum.
Dla mnie też.
<laughs> Już?
No i to wszystko. I też chciałem
I dziękujemy bardzo za wycieczkę do Podlesic, nie? Była taka mega gruba. No i co?
Ej, ale nie w odcinku, ale weź idź stąd.
za chęci w zorganizowaniu wycieczki do Londynu niestety się nie udała, no ale trudno, ważne, liczą się chęci.
Bardzo serdecznie chcielibyśmy podziękować naszej kochanej pani wychowawczyni.
Za 3 lata nauki, za 3 lata wychowywania nas.
Za jej cierpliwość.
Tak, i za to, że
Podołała nam.
właśnie, że takiej klasie, no myślę, że nie byliśmy najgorszą klasą, no chyba też nie byliśmy najgrzeczniejszą, ale
Dokładnie. Ale wybrnęliśmy jakoś z tego i jesteśmy cudowni.
właśnie. I
Dziękujemy jej bardzo za to, że nam pokierowała nami.
<laughs> no i
Bardzo bym chciała podziękować pani Woźniak za 3 lata spędzone razem. Te tragiczne 3 lata, niekiedy śmiechowe,
Dała radę, wytrzymała z nami.
niekiedy śmiechowe, no, że nie wezwała nas do sądu <laughs> za niektóre rzeczy. Ty mów teraz.
Jest dla nas bardzo ważna. Spędziliśmy mnóstwo...
O Boże, popatrz.
Nie Liza, no mnóstwo fajnych chwil, które na pewno zapamiętamy. Według mnie jesteśmy zgraną klasą, dobrze nam razem. Kurde, będę tęskniła za wami wszystkimi. I ogólnie tak jakoś smutno mi.
Kochana Pani Wychowawczynio, chcieliśmy bardzo podziękować za te 3 lata naszego ciężkiego anielskiego życia, <laughs> za to, że nas Pani za każdym razem wspierała, broniła, mogliśmy z Panią normalnie porozmawiać, że za każdym razem mogliśmy się zwrócić do Pani z jakimkolwiek problemem, z jakąkolwiek potrzebą.
Dziękujemy też za to, że była Pani wymagająca. No bo wiadomo, nie każdy lubi takich nauczycieli, ale myślę, że to nam pomoże.
Chciałem bardzo Pani podziękować za te 3 lata, wszystkim nauczycielom również. Bardzo chciałem podziękować.
Naprawdę, jest mi przykro, że odchodzę z tej szkoły, naprawdę.
Dziękuję Pani za te 3 lata spędzone z nami.
Późno, jutro.
Teraz ładnie. To będzie fajne. No i
Dziękujemy Pani za miłe spędzone 3 lata nauki angielskiego i że Pani nas w ogóle była fajną, zajebistą nauczycielką. Dziękuję.
Chciałem podziękować pani Woźniak za 3 lata spędzone w gimnazjum.
To tak chciałyśmy podziękować Pani za te 3 lata spędzone z nami, za to, że próbowała nas Pani nauczyć języka angielskiego jak najlepiej, jak Pani chciała. Próbowała i udało się to Pani, także dziękujemy za to.
I za to, że po prostu Pani była z nami. Dziękuję.
No to chciałem Pani bardzo podziękować za te wszystkie lata spędzone z Panią, za to, że zawsze Pani pomagała mi w języku angielskim. Starała się mnie Pani nauczyć jak najlepiej tego angielskiego. Gdy Panią zawsze prosiłem, że czy mogę się poprawić, Pani zawsze się zgadzała i właśnie za to chciałem Pani najbardziej podziękować. Dziękuję.
Przyszliśmy do gimnazjum jak takie małe knypki, małe bachory.
Downy.
Z trzech stron świata.
Nie znaliśmy się w ogóle.
Z czterech. Musieliśmy się na nowo poznawać.
Zaczęliśmy razem chodzić na imprezy, różne zabawy, takie tam sprawy.
Każdy rok był inny, były momenty gorsze, były momenty lepsze, były momenty śmieszne.
Czasami chciałem, bardzo się zdenerwowałem, czasami chciałem komuś
Tak, ale ze wszystkiego potrafiliśmy jakoś wybrnąć. Nasza klasa się strasznie zgrała i to oczywiście dzięki naszej pani wychowawczyni, która potrafiła nas czasami przypiłować,
Tak.
Zmobilizować.
Zmobilizować. Dzięki niej na pewno jesteśmy bardziej zorganizowani. No i po tych 3 latach wychodzimy z gimnazjum, będziemy za sobą tęsknić.
Za szkołą, za nauczycielami.
Teraz wszyscy płaczą, teraz wszyscy, jest taki moment. Wiesz,
Bez was nie bylibyśmy tą zgraną, bo jesteśmy zgraną trzecią klasą B. Strasznie się cieszę, że trafiłam właśnie do was i oczywiście do naszej wychowawczyni.
5 razy w tygodniu po kilka lekcji przez 3 lata to jest strasznie dużo, aby się od was tak przez jeden dzień zburzyć ten cały nasz Wszyscy, żeby zburzyć to w jeden dzień. Wiem, że będziemy się <laughs> spotykać. Wiem, że będziemy się spotykać, ale to już nie będzie tak samo jak w klasie jedynce, dwójce, trójce, no nie, no po prostu kochamy was. I love you.